Witajcie na naszym kanale. Dziś porozmawiamy o pewności siebie, kluczu do osiągania sukcesów w każdej dziedzinie życia. Dowiedzmy się, jak budować pewność siebie i jak ją utrzymać nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Cześć! Dziś chciałbym podzielić się z Wami kilkoma sprawdzonymi strategiami budowania pewności siebie. Niezależnie od tego, czy chodzi o życie osobiste, zawodowe czy społeczne, pewność siebie jest fundamentem sukcesu. Zanim przejdziemy do praktycznych wskazówek, zrozummy, czym właściwie jest pewność siebie. Pewność siebie to wiara we własne umiejętności i decyzje, umiejętność działania mimo obaw i niepewności. To zdrowe poczucie własnej wartości, które pozwala nam przejść naprzód, nawet w obliczu wyzwań. Spójrzmy na kilka inspirujących osób, które dzięki pewności siebie osiągnęły wielkie rzeczy. Ludzie tacy jak Nelson Mandela, Malala Yousafzai czy Steve Jobs mieli niezachwianą pewność siebie, która pozwoliła im zmieniać świat. Możemy czerpać z ich doświadczeń, aby budować naszą własną pewność siebie. Teraz przejdźmy do praktycznych kroków, które pomogą Ci zbudować pewność siebie. jeden. Znajdź swoje mocne strony. Zastanów się, w czym jesteś dobry. Wypisz swoje umiejętności i talenty. Świadomość swoich mocnych stron to podstawa pewności siebie. dwa. Wyznacz cele i dąż do ich realizacji. Określ jasne, osiągalne cele i konsekwentnie dąż do ich realizacji. Każde osiągnięcie, nawet małe, zwiększa Twoją wiarę we własne możliwości. trzy. Podejmuj ryzyko. Nie bój się wychodzić ze strefy komfortu. Każde nowe doświadczenie, niezależnie od wyniku, uczy cię czegoś nowego i wzmacnia Twoją pewność siebie. cztery. Otaczaj się pozytywnymi ludźmi. Twoje otoczenie ma ogromny wpływ na Twoją pewność siebie. Wybieraj towarzystwo osób, które cię wspierają i motywują do działania. pięć. Dbaj o siebie. Fizyczne i psychiczne samopoczucie mają ogromny wpływ na pewność siebie. Zdrowa dieta, regularna aktywność fizyczna, odpowiednia ilość snu i techniki relaksacyjne mogą znacząco poprawić Twoje samopoczucie i samoocenę. Samorozwój odgrywa kluczową rolę w budowaniu pewności siebie. Czytanie książek, uczestniczenie w warsztatach, zdobywanie nowych umiejętności – to wszystko pomaga w rozwoju osobistym i zawodowym. Pamiętaj, że każda inwestycja w siebie przynosi korzyści w przyszłości. Pewność siebie jest również niezwykle ważna w relacjach z innymi ludźmi. W komunikacji, zarówno osobistej, jak i zawodowej, pewność siebie pomaga wyrażać swoje myśli i uczucia w sposób asertywny. Pamiętaj, że twoje zdanie jest ważne i zasługujesz na to, aby być słuchanym. Oto kilka technik, które mogą pomóc ci wzmocnić pewność siebie. jeden.
Prowadź dziennik sukcesów. Zapisuj swoje osiągnięcia, nawet te najmniejsze. Regularne przypominanie sobie o swoich sukcesach wzmacnia pewność siebie. Dwa. Stawiaj czoła wyzwaniom. Każde wyzwanie, z którym się zmierzysz, wzmacnia twoją pewność siebie. Nie bój się trudnych sytuacji. To one kształtują twoją siłę. Trzy. Afirmacje. Powtarzaj sobie pozytywne afirmacje każdego dnia. To pomaga programować umysł na sukces i pewność siebie. Cztery. Wizualizacja. Wyobrażaj sobie siebie w sytuacjach, w których osiągasz sukces. Wizualizacja pozytywnych rezultatów może pomóc Ci zrealizować swoje cele. Pewność siebie to nie coś, z czym się rodzimy, ale coś, co możemy rozwijać każdego dnia. Pamiętaj, że jesteś silny, zdolny i wartościowy. Każdego dnia podejmuj kroki, które zbliżają cię do twoich marzeń i celów. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Ci zbudować i wzmocnić pewność siebie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści. Do zobaczenia następnym razem. Pamiętaj, że masz w sobie siłę, aby osiągnąć wszystko, czego pragniesz. Trzymaj się i bądź pewny siebie.